Cześć! Pozdrawiam Was bardzo serdecznie z domu Wima Hofa w miejscowości Stroe w Holandii, gdzie uczestniczę w zjeździe instruktorów tej metody, jak widać. I postanowiłem wykorzystać to, że jestem w tym wyjątkowym dla mnie i magicznym miejscu na to, żeby zaprosić Was na trzeci festiwal oddechu w elektrowni Powiśle ósmego października w Warszawie, gdzie będę miał przyjemność opowiedzieć Wam podczas wykładu o mm, trzech filarach metody Wima Hofa, e, bazując na swoim doświadczeniu, czyli o tym, jak odkryłem oddech, siłę umysłu i stopniową adaptację do zimna, oraz poprowadzę dla Was warsztat oddechowy tej właśnie metody. ósmego października, elektrownia Powiśle w Warszawie, festiwal oddechu. Zapraszam, do zobaczenia tam.